Dzień dobry wszystkim z tej strony ANTEKEC.
Siema, siema, witajcie
Dobra.
ANTEKEC Games.
Dzień dobry. Dzień dobry. Witam moich wszystkich widzów.
Jeśli...
Ej, coś? Ty w to gra już?
Nie.
No to jak ty masz peta? O nie! Pigi na mnie! Sio, sio.
Wow, ej, czemu ja zginąłem?
Sel. Bo cię Pigi dorwała.
A ja nie mam peta.
Czekaj, gdzie jesteś? A tam.
Ja nie mam peta.
Ale mi pokazuje, że masz... A nie, bo ty masz... Tak sobie ustawiłeś, że masz jakąś skrzynkę za sobą. Jezu, Pigi mnie gonią.
A, to tak. To akurat mam. A, widzowie, zapomniałem powiedzieć, zostawcie suba i łapkę w górę.
No, Identolo u mnie musicie zostawić. Jak nie zostawicie, to nawiedzi was Pigi.
Tak. Dobijamy dzisiaj ilu ciebie łapek?
Nie wiem, no. Wbicie 4 łapki.
U mnie trzy łapki, żeby był kolejny odcinek
No, ale z tej gry u mnie 3 łapki. Następny odcinek z... Czekajcie, sprawdzę nazwę.
tej gry.
Z Event Raz 2 Piggy Simulator. A bardziej Piwi to się...
Tak.
Ała! Zginęłem, bo sprawdzałem nazwę.
Mam nadzieję, że szukasz ANTEKEC Games, bo na początku robię też, to było słychać, nie?
Chyba. Chyba. Piggy ktoś zabił!
To ja zabiłem Piggy. Ja zabiłem, bo strzeliłem.
A mi się plecak zapewnia i nie nadążam. O nie, sel.
A ja mam plecak 22.
Guns. Ja mam też ten nowy. Czekaj, ja sobie Guna kupuję. O! Stać mnie, idolo.
A widzowie, ja muszę włączyć ten mikrofon na sekundę i na chwilę grało.
No nie, no Piggy mnie zabija, moi drodzy widzowie.
Ej, coś Antek, to powiedz, że jak nie szukasz, to no, dobra.
Nie. Nie no, pełny plecaczek. Ile kosztuje następny? Następny kosztuje 33. No co?
Antek, weź na chwilę wyłączyć siebie mikrofon.
Co? A po co?
Muszę coś powiedzieć, żeby to powiedzieć, że jakiś trochę.
Dobra.
No już jestem, moi drodzy widzowie, przepraszam was, ale pan youtuber, z którym nagrywał, postanowił tak.
Ja też już jestem widzowie. Tak, właśnie też tak postanowiłem. No i postanowiłam jako prezydent na razie tej gry, no, kupuję sobie plecak.
Następny. Dobrze, czekaj, ja muszę zobaczyć następny świat. Papa.
O Jezu!
Jezu, jaki on drogi, 36 koła.
Widziałeś, ile kosztuje ten kolejny plecak?
Nie wiem, ale...
60 ileś.
Ale następny świat kosztuje 60, 36... 3, no, 36 tysięcy. Ja sobie już mam takiego czerwonego gana, normalnie on zadaje po 10 hapsów. Taki o.
Ty, skąd ty to masz?
No normalnie, chłopie. Zachodzi... Nie, po 20, bo jest razy 2 damage.
Czekaj, to już sprzedam. No, razy dwa jest. To masz rację.
Czekaj, a jest...
A ja w tym czasie kupuję zaraz jakiś.
Jezu, plecak kosztuje... Nie, on kosztuje, ten plecak kosztuje...
Widzowie, no jak mówiłem, jeżeli chcecie kolejną część tej gry, to zostawcie łapkę w górę. No, jak mówiłem. I super będzie, zrobiłem 20 subów, a na 20 subów będzie kolejna muzyka.
Weź tak nie przypominaj. Co?
No.
Aha. A ja na 15 subów postaram się wyciągnąć nową grę. Chyba. Albo nie wiem. Ale warto dobijać te 15 subów.
Ale właśnie ja mam odcinek, żeby muzyka.
Warto dobijać.
Ale ja poczekaj, bo tam właśnie. Warto dobijać 20 lub na 15 będzie już takim, jakby to powiedzieć, beat, jaki będzie nagrywany.
<laughs> Ta bip.
Pokazywany.
<laughs> Już to widzę. Coś czuję, że on może być słaby.
Co ty ten pistolet masz?
Ja!
Słuchajcie, wejdźmy na nasz kanał i zobaczcie, ładuję wam odcinek, przepraszam, to był najgłupszy odcinek świata.
Ej! Który?
Nie, no dobra, widzowie, może dodajmy sobie tutaj jedną taką rzecz. Nie wiem, czy się się.
W ogóle chłopie, ty miałeś grać, a nie zajmować się swoim kanałem.
Ale poczekaj, ja widzom pokazuję, co się robi, jakby chcieli mieć swój kanał też.
A ja mam za mocny... Ja mam za mocny ten.
Słuchaj?
Ej, ja mam za mocny pistolet, bo na jeden raz, chłopie, zapełniam cały, panie Kubsosie, zapełniam sobie cały plecak. Mój, bo on daje...
Dobra, widzowie, twój odcinek minecraftowy wystawia się właśnie. Tak.
Ja zbieram 600 na nowy plecak, który będzie mieścić 1000 i będę mógł 10 razy walnąć pigi.
I końcu do gry.
What? Jej, jakby super.
Dobra.
Albo nie 10, tylko bardziej...
To ja co mogę kupić?
Leci na 3.
A ty jeszcze nie masz tego, co zadaje po 100 damage'a?
Dobra.
Czekaj, bo mi się coś gra ścięła, nie wiem, czy mi zaraz nie wywali. Błagam.
Po co bije?
O, nie wywaliło mi gry!
Czemu on bije po 100? Czemu on bije?
No bo on jest taki mocny.
No i pana antypycznego wyrwał.
Nie, nie wywaliło.
A nie wywaliło się.
No nie wywaliło.
A ty się trzymałeś?
Ej, jak na razie zabiłem jedną pigi i tutaj rebirfy da się... Ach, jakbyś nie zauważył, to nad tym masz sela. I ja nie musiałem zawsze do maksa dobijać, naprawdę?
A, ty nie musiałeś?
Zabijam pigi! Ej, ja zabiłem już pigi. A już mam dwie pigi zabite. To dobrze, bo ja nie lubię pigi.
Teraz to, ale ty się nie zabiłeś.
Ale ogólnie wszędzie. Kiedykolwiek.
A! Widzowie, pamiętacie na tym, że nie ma odcinka z ANTEKEC Games? To nie było aktywny na Discordzie.
Co?
To się było sobie tam. Główny to jest Discord. No dobra, i na Discordzie jakby nieaktywny i nie mogę nagrywać. Prawda?
Ej, chłopie, a wiesz, że to było słychać? Coś ty powiedział przed chwilą.
A to u ciebie będzie na odcinku, bo nie będzie u mnie. A jeszcze nie możemy tu.
No to co?
Wyjdźcie! Zamknijcie mi drzwi!
Jezu, chłopie, co się u ciebie dzieje? Co, pigi ci weszła do pokoju? Widzisz, pigi ci nawiedza. Chłopie. Weź! Się przycisz może. Przycisz się, bo trochę mi zakłócasz moich widzów. Oni chcą mieć piękny odcinek, a ty mi zakłócasz.
Nie powiem, dostałem jabłuszka. Jak ja zginąłem, się sygnąłem?
Jabłuszka? No bo Piggy do ciebie podeszła, ona cię tą łopatką walnęła. Ta łopatka zadaje ci dem...
Ale nie. Ja ci muszę...
Czemu?
Patrz, ja pięć walno... Ile zrobiłem sobie to ten po prostu siebie.
Jestem, widzowie.
A nie, już nie zepsułem, tylko macie do życia. Dobra, już się przeprowadzę. Dobra, wczoraj gadamy.
I walić tą Piggy. Nie, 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 nie. Sel, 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 sel.
A skąd ty mieć taki dobry pistolet?
Chłopie, ja już mam pistolet za te 3000, który zadaje po 1000 damage'a.
Ale że ja dopiero 900, a że ja to zarobiłem, a ty już?
No ja! U mnie idzie siano jak normalnie, jak liście z mojej...
Pigi zrobiłem.
No super, wow, wow.
Ja pigi zrobiłem.
Też bym mógł zabijać, tylko mi się w plecaku nie mieści to niestety.
5. Bo, wiecie co? Ja sobie wczoraj chyba zrobiłem 5 pig, bo pokazuje mi nóż pigi 5.
No to brawo, no Jezu, bo ty Ała, bo ty pewnie tylko na plecaki ciśniesz. No ja jestem gościu koksu.
Ale nie tylko na plecaki.
A nie, a ty jesteś gorszy ode mnie. Jesteś sporo gorszy. Ała, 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 pigi.
No a co? Ja nie kupuję takich rzeczy.
Jestem Roxu Cox normalnie.
A jak skoro?
Ej, patrz, tu można pieniądze zbierać.
Gdzie?
Na tej planszy, gdzie są pigi. Jaj, to dużo daje. Ej, uzbierałem się na nowy pistolet.
Ej, no!
Uzbierałem się na nowy pistolet. Znaczy plecak. Jezu, ja to...
<laughs> Ja mówiłem.
9000 on mieści. Chłopy mogę zabić. Chyba pigi. Na tym jednym plecaku chyba.
Aha. To ja mam dać 75, dużo.
5. A wiesz, ile te skrzynie dają? Ja je zebrałem, ale... One dają miliony.
Daj, daj.
Miliony.
Ja zbieram 7000.
Nie no, gdzie miliony? Myślałeś, że co? Ja muszę...
Ja zbieram 10.
Ej, nie mogę zabić jednej pigi na moim plecaku całym, który 9000 mieści.
Ja zbieram.
Mam 18 koła i mam chyba... Nie, mam następny pistolet, normalnie. On zadaje, jak mam 2 razy damage, bo jest drugi event. Pigi!
A dopiero drugi event. Jezu. Ja to grałem jakieś 3 lata temu.
No i widać, że jesteś słabszy ode mnie.
No bo... Nie. Nie chcę się tego uczyć na tym odcinku. Ale widzowie, ja już kończę ten odcinek za 2 minuty.
Co? Już? Przecież gry, chłopie, nie przeszedłeś.
Bo jeszcze nie zrobiłem tego, że mogę sobie nagrywać odcinki ile chciałem.
A.
Dopiero kończymy zanim ten odcinek.
Dlaczego? Tak.
Idealnie dobijemy akurat sobie na plecak.
A ja będę miał następny świat a już mam ten plecak co ty, sporo lepszego gana i będę miał następny świat.
Widzowie, kiedy ja skończę ten odcinek, to kupię sobie ten plecak. No i jakoś zrobię. Oczywiście pomógł mi, bo że jestem słaby. I będę jeszcze trochę na kanale u Antka, więc zakończymy ten odcinek i pa, pa!
Papa.
Ale, dobra, jestem jeszcze u ciebie, ANTEKEC.
No jesteś, jesteś, tylko u siebie skończyłeś odcinek.
Więc
Ej, weź mi pomóż zabijać te pigi, bo jak skończyłeś odcinek, to pokażesz to na następny odcinek widzowie twoi zajrzą do... Ja już mam następny świat. Widzowie moi, twoi zajrzą do mnie i będą wiedzieć, o coś ty tam porobił. Ja w sumie i tak nie pokazuję. Ej, a ja już mam te super pigi.
A ty tego zrobisz tak?
No! Muszę mieć plecak za...
36 to.
Muszę mieć plecak za 75 tysięcy, żeby w ogóle im coś zrobić. Ale wiesz, to daje chłop. Jesteś w kosmo... Ej! Ja się będę zajmować monetkami, bo tutaj masz jakby razy 3 damage, tak?
A.
Tak. Szkoda, że tu... Tylko wiesz, tu są pigi, chłopie!
O, dobra.
Tu są pigi jak ten drugi plecak. Normalnie.
O, teraz ma ten sam tysiąc, co ty, który bije tysiąc.
Jezu, w ogóle jak mi piszczy coś. Chyba to u ciebie było.
Dobra. Okej. Ja na chwilę wyłączę mikrofon na Discordzie.
Dobrze. Discordzie. Dobra, następny świat jest za 90 milionów, moi widzowie. Tam jest clown. Clown z Koszalina. Albo bardziej pigi z Koszalina.
Jeszcze jeden.
Okay.
Dobra, bije pigi.
Jeszcze następny świat u mnie ten jest za... Jezu. Dasz mi dokończyć?
I ci powiem tak. U mnie Piggy ma więcej niż 9000 HP.
No tak. A u mnie ma chyba więcej niż...
No,
U mnie ma więcej niż więcej. <laughs> Co jak lęk?
więcej niż więcej. To po prostu najlepsze wytłumaczenie.
<laughs> No, wiesz, ja muszę specjal odcinek zrobić, bo nie nagrywałam chyba przez 5 czy parę dni. Muszę zrobić specjal odcinek normalnie.
A ja obiecywałem widzom wczoraj, że będzie odcinek jeszcze, wiesz, a nie było odcinku i dopiero dzisiaj wstawiłem ten odcinek i też się nie
Ale wiesz co, ty się zajmij raczej wstawianiem tego odcinka, co właśnie nagrałeś ze mną.
A, Ja się jeszcze nie zajmuję.
No to się zajmij tym.
Tylko się patrzę na odcinka. Poczekaj, już to mówię. Czekaj, ale nie, bo ja dzisiaj wstawiłem się decyzję, więc jutro wstawiam kolejny.
A ja wynagrodzenie może 2 filmy z rzędu na jednym dniu. Moi drodzy widzowie.
No to ja też to robię! Ja
Wynagrodzenie macie. Ej, mam w ogóle plecak, który mieści 75 koła. Uuu. Idę na ten świat, super świat.
to tak wygląda odcinek.
A ja jej...
Dobra, widzowie, ANTEKEC Games, jakby chcieli nie zobaczyli ten filmie,
O nie! Ja jestem koksem normalnie! Chłopie, zabijam te super pigi. Ale i tak <gasps> Jestem milionerem normalnie, chłopie, mam 99 tysięcy. Uuu, nie no, nie milionerem, ale mam dużo hajsu. Ale się przybliżyłem do mikrofonu.
Dobra, i zrobiłem drugi odcinek ANTEKEC Games z nami. Nie jestem to dla dzieci.
Dlaczego? A no w sumie są pigi.
Dobra, bo ja muszę zrobić sobie.
Tak, to jest straszne, bo są pigi. Mhm. To jest straszne.
Ale nie, bo ja to robię, żeby ja na koniec ekran.
No dobra, nie gadaj, bo moi widzowie chcą słuchać normalnych rzeczy, a nie jakiś ty se będziesz mi gadał, jak sobie odcinek wstawiasz. Już mam 201 tysięcy, moi drodzy widzowie.
Ja idę kupić to sam świat.
Oh me. Bum!
Oh my god! Oh my god, ja nie mogę przejść!
Ale gdzie?
Nie mogę, ja, dobra, udało mi się! Przeszłem!
Ej, kupujesz ten super świat?
A jak myślisz?
Patrz! Uhuhu! I patrz! Teraz wiesz ile ja im zadaję po 15 tysięcy damage'a, a jeszcze w sumie 75. O, sell, sell. Jestem bogaty!
Za ile to się Za ile to się kupuje telewizor?
O, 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 o. Ja już mam plecak za 204, Zero ma 240 tysięcy pojemności, więc ci nie powiem. Ja mam wszystko kupione, czyli puncher chyba. Puncher? Puncher? Chyba tak.
Ja się!
W ogóle... No co?
Zauważyłem sobie, że Teleporty za darmo?
Za darmo? Ej, no, te pefre! What?
Dziwne to nie?
A może dlatego, że ten event drugi wyszedł, może on niedawno wyszedł, nie wiem, nie jestem na bieżąco z tą grą.
Ja bym się teleportował
I może...
Nie, to nie było.
No to widać, że gra się dla mnie poświęciła i wiedzą, że ja lubię się tepać. Dziękuję. Albo to i nawet nie było...
Ja lubię gry, gdzie są darmowe teleportowanie, bo ja musiałem chodzić, jak to musiałem chodzić tylko na siebie.
A ja nie... No. Ej, a ja lubię takie gry, tylko takich gier jest mało. Więc błagam, żeby były takie gry. O, ja już 20 tysięcy, gdzie będzie darmowy teleport, a nie biegać całą mapę normalnie maraton 100 kilometrów. A ja już po 20 tysięcy damage'a im zadaję tym pigim pierwszym i co? I nie mogę ich zabić. Już te drugie są lepsze. A może to są nie...
Oho.
Może to są jakieś nie...
A rozumiem, że ja dopiero mam, rozumiem, że ja dopiero ten, Toxic Piggy.
Co masz?
Ja mam dopiero tą Toxic Piggy.
Dopiero?
No i dopiero zabiłem właśnie tego Piggy.
Ej, a ja mam ten plecak jeszcze następny.
Zginąłem i strzelałem.
<laughs> A ja jak na razie zabiłem 4 pigi. Oh no.
Kolejny plecak tylko jeszcze raz kupię, to zabiję Piggy i znowu.
Zdążę sprzedać, zdążę. Ej, ja już mam ten plecak jeszcze następny. Toxic Clown.
O ja!
Oh yeah.
Ja właśnie walczę z tymi białe które są niemiłe dla mnie.
Oh yeah, nie. Te pierwsze pigi to najgorsze pigi, bo one tak tu stoją, ludzie uciekają, nie wiadomo co robią.
Ale oni chyba nie ogarnęli, że jest ten teleport za darmo.
A ja przecież zapomniałem o tym, biegam całą mapę. Ja!
O tym zapomniał.
Człowieku, przypomniałeś mi. Dzięki, wiesz? Ej, dobra, te drugie.
Ciekawe, co teleportuje.
Mam 728 tysięcy. By.
A ja mam ten plecak Toxic jakiś tam.
Jezu, u mnie coś znowu tak piknęło. Bo to był Minecraft.
O Jezu! Wyciągnie Anka, co tu się dzieje? Ja tu walczę z potworem, a ten sobie tutaj tam się nie I bije te stare pigi.
Jakie stare, ja te nowe biję, te super. Ale się boję.
A gdzie ty?
Tutaj, wiesz, właśnie ci zabiłem pigi.
Znowu zabiłem do tego. Nie wiem.
Ale ja ci pomogłem zabić.
No.
Dobry przyjaciel ze mnie.
Dobra. Dobra, i tutaj
Ej, ja zadaję 50 tysięcy damage, czaisz? Ej, ciekawe ile te pigi mają życia. Jak one mają ponad 100 tysięcy. One mają ponad...
Ale nie, on nie.
One mają, chłopie, miliony. Ile?
15 tysięcy, a nie mam nic. On zginął na
No bo może niektórzy ludzie ruszają te pigi, ale nie zdążą ich zabić do końca i im zostaje ćwierć życia. I ty myślisz, że one mają tak malutko, a oni pewnie mają z milion życia.
Jak ja nie mam tyle HP, to ja mogę sobie pójść teraz do sklepu i sobie mogę kupić rzeczy za 15 dolarów albo
15 dolarów? Chłopie bije po 150 tysięcy. <gasps> Zapomniałem o plecaku, ale on jest dopiero...
Ej,
No.
ja ci powiem tak, ja dzisiaj dostaję bluzkę ekipy Kiza.
A dlaczego?
Nie wiem, kupił bluzkę ekipy.
Tobie.
No i możecie to pokazać później.
Później.
Po odcinku twoim.
No. Tylko błagam, żebyś więcej mi nie zepsuł tak odcinka. Wiesz.
Ej, a ja ci muszę powiedzieć taką rzecz,
No.
że te ulepszone pigi mają więcej niż 200-400 HP.
Jezu, a ja ci powiem, że mają więcej niż 700 tysięcy HP. Bo ja biję po właśnie maksymalnie 700 tysięcy i one nie umierają. Ej!
A to są ulepszone pistolety?
Ej, teraz mogę 3... Nie, chodzi mi, że tyle mieszczę. Ej, mieszczę 3 miliony i 24 T. I 20 i 240 tysięcy. Czaisz? Muszę już zabić! Ale cię gonią. Oj, zabiłem! Zabiłem A nie, ty zabijasz tych parszywków. Muszę go zabić.
Bo ja nie mam. Dobra, tego małego, trzeba go porobić, zginął, ja go zabiję, dostałem killa.
Nie może być tak. Mam 3 miliony i muszę wydać to na nową broń. A ona kosztuje... <gasps> Jest! Zadaję ponad 200 tysięcy w tym drugim.
Ja jest za ciebie
Nie drzyj się tak. Jezu, zadaję po 405... Coś do mnie przyszło, ale nie wiem co.
Czekajcie, moi drodzy widzowie. Weź mi tu nie... W ogóle ja mam 3 miliony, zapełniam w 5 sekund. Halo? Tego gdzie wcięło? Może go wcięło, może i nie, ale mamy super odcinek, nikt tam go nie psuje. Więc moi drodzy widzowie, zbieramy... O! Zbieramy 7 875 tysięcy na nowego tego Gana. No nim już będziemy musieli dawać ponad... Nie. Zabiłem! Zabiłem! I bum, baby. Haha, haha. 10 milionów. Czekajcie, muszę do niego napisać, gdzie go wcięło. Nie no, on nadal tu sobie biega. Co jest? W ogóle chłop nie odbiera. Dobra, jakby oks. To nikt se nie odbiera, ja tam nie mam do tego sprzeciwu. No, teraz musi odebrać. Pewnie... Halo? Halo?
No jestem do mnie, wiesz, co dzwonił. Dzwoń, że wiesz, Kasper.
Chodzi ci o tego Ostrołękę?
Jezu!
Co?
Jestem, muszę do ciebie zadzwonić.
Bo co? Weź mi nie psuj odcinka. Mówiłem już. Widzicie, jak mi psuje odcinek? Ostatni raz od niego to odbieram. Halo? Wcięło go? Halo?
Jezu, mi się popsuło to teraz.
Co ci się popsuło?
Teraz się chyba popsuło.
No to słabo sobie mnie słysz. Ja robię odcinek, a ty...
No to ja do ciebie zadzwonię na wiesz, Discordzie.
Dobra, to se dzwoń. Czekaj, jeszcze nie.
Czekaj, dzwonię do ciebie.
Nie dzwoń, no chłopie.
No ale jak ja mam z tobą rozmawiać, jak ja cię nie słyszę?
No dobra, to już se dzwoń. Teraz już możesz.
Aha, że ty nieaktywny?
Jak to nie aktywny? Aktywny rzecz. Właśnie specjalnie jestem aktywny na tym Discordzie. O! Dzień dobry. Panie Kubsos Games Official, czy tam jak się nazywasz? Muszę sobie zwiększyć pojemność mojego plecaka. Kubsos. Kubsos. Halo! Dobra. Nie zwracajcie uwagi, jak coś będzie zaraz wam piszczeć czy coś. Po prostu wtedy to zignorujmy. No halo, no.
Halo?
No halo, no.
Antek,
Albo ci się tobie coś popsuło.
Jak coś ty mówisz, to ja cię w ogóle nie słyszę.
Dobra, to mnie nie słysz. Moi drodzy widzowie, kawałek tej gry. Ja próbuję chociaż się dostać, nie wiem. Tak zdobyć 10 milionów. Spróbuję. Spróbuję nawet może kupić nową broń albo plecak. A ja kończę ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku z następnej gry. I poproszę o te 4 łapki, zostawienie suba. I pa pa!